Jedz chleb.
كل الخبز.
Napij się wody.
شرب الماء.
Idź na targ.
مشي للسوق.
Posłuchaj muzyki.
سمع الموسيقى.
Obejrzyj telewizję.
شوف تي في.
Porozmawiaj z przyjacielem.
هضر مع الصديق.
Śpij teraz.
نعس دابا.
Weź wodę.
خد الماء.
Napisz list.
كتب المكتوب.
Otwórz drzwi.
حل الباب.
Zamknij drzwi.
سد الباب.
Ucz się lekcji.
قرا الدرس.
Pracuj w biurze.
خدم في المكتبة.
Pomóż przyjacielowi.
عاون الصديق.
Posprzątaj pokój.
نظف البيت.
Przynieś kawę.
جيب القهوة.
Wyślij maila.
صيفط الايميل.
Odpowiedz na pytanie.
رد على السؤال.
Poczekaj tutaj.
تسنى هنا.